Polska złota jesień. Prawdziweczek. Taka to jesień tu u nas piękna. Przedzieramy się przez trawy wysokie. Barwy jesieni. Wszystko gnije. W sumie trawy układają się na płasko powoli, przygniatane liśćmi w różnych kolorach. P K P. P K P. Takie, takie tu zielono-kolorowe krzaczory. Hmm. Ciekawe, czy ktoś w krzaczorach rośnie, ale nie będę wchodził, bo mi się nie chce. Nie chce mi się. Przyszedłem zobaczyć, czy tu jakieś brzezaczki, jakieś maślaczki. Dużo wilgoci. Grzyby lubią wilgoć, ale może bez przesady. A to co? Prawdziwki czy... Czy... Czy co? A nie, brzezaki. No dobrze, trudno. Tu grupa brzezaczków. Szczędzimy im życie. Ja tu prawdziwki ewentualnie do suszenia podgrzybki. O, jaki, jaki piękny pałkowy las. P K P. Podgrzybki wyglądają tak. Czasami mają ciemniejsze. A brzydale już takie łe. Wsadzimy z powrotem. Niby dzisiaj jest taki dzień bezdeszczowy, ale wczoraj też tak było, że nie pada, ale jakaś wilgotna zawiesina w powietrzu i, i człowiek moknie. Bezdeszczowy dzień. O dziwo. Straszna wilgoć. To, co urosło, to gnije w lesie. Jeśli chodzi o grzyby, bo po prostu woda cały czas spada.
No, tak to wygląda. To taki zagajnik ponawałnicowy, a takie maślaczki. A to też takie nie, nie zachęcają do zbierania. Późna jesień, no i tak jeszcze zaskakująco dobrze, że, że maślaki, brzezaki. Ciepło mimo wszystko. Dzisiaj w nocy było trzynaście stopni. Jak się obudziłem o czwartej na chwileczkę. Więc ciepła noc. Ale to się wkrótce skończy. A tutaj pod gałązką jest to, czego szukamy generalnie. Piękny prawdziwek, świeżutki. Ba. A tutaj malutki, czerwoniutki. Kolorowo wśród niego, kolorowo. Patrzcie. A tutaj mamy coś pod liśćmi. To, czego wyczekujemy, szukamy. Prawdziweczek kolejny. Ba, je. A tutaj kolejne maleństwo. Proszę. Jakiś liczniutki. Zobaczcie, jak liście spadają. Troszeczkę wiatru. Za chwilę zrobi się szaro, kompletnie szaro. Wszystko za chwilę spadnie. I co mamy dalej? Co tu mamy? Coś się pod gałązką kryje. Kryje się takie cudo. Kolejny. A jakby tego było mało, mamy jeszcze jednego. Piękne cudo. Twarde, chyba zdrowe. A patrzcie, co tu się trafiło. Jakie piękne, dorodne. Wow! Cudowne. Tu mamy, co my tu mamy? Zobaczmy. Podgrzybek. Zdrowy, dorodny, aromatyczny, smaczny. Tutaj mamy drugiego, myślę, podgrzybka. Tak jest. Smaczny. Zobaczcie, jak dotkniemy. O, to będzie się siny robić. O, powolny proces, może później pokażę, jak zsinieje, ale tu już z drugiej strony szybciej. O, tutaj podgrzybek. Dwie trzy minuty po dotknięciu ze spodu. Widzicie, jak sinieje. Podgrzybki po prostu, wynika to z tego, że podgrzybki nie lubią być dotykane i po prostu są tak nerwowe, że ze złości aż sinieją.
To są fakty naukowo udokumentowane. Uwaga, jaki piękny muchomorek. Jaki cudowny ma kołnierzyk na szyi. Śliczny. A tu mamy takiego kolekcjonera. Kolekcjoner wody bym to nazwał. Proszę, śliczny. A u góry sobie normalnie zbiera wodę. Nie wiem po co, susza nie nadchodzi. Raczej dżdżyste, zimne dni. Ale on sobie tak wymyślił, co zrobisz? Tak ma. A tutaj mamy, co mamy? No właśnie, myślę, że to jest prawdziwek. A jakże? Kolejny. A na dole mamy stawik. W dole. Pięknie. Cudowne okoliczności. A proszę, tutaj miodóweczka. Nie będziemy jej zrywać, ale zarejestrowaliśmy. Koniec października, trzydziesty. A tu takie grzyby. Umówmy się, nie późno jesienne, ale wszystko się widać przesuwa. Paprocie szare, wysuszone, gnijące. Koniec sezonu. Uwaga, <clears throat> ścieżka krowich muni, czyli sarniaków. Się ciągną, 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 ciągną i... A, ktoś tu nawet próbował zbierać, ale robaczywe i tam idą, i tam. Oj, idą. Kolorowo. Od szarych mchów, a w zasadzie chrobotek. Chrobotek i co my tu mamy? O, są te gąski siwe, delikatne, ale ja mam do nich dystans. Kolorowo. O, moje uroczysko. Moje mentalnie, bo to właścicielem nie jestem. Aczkolwiek to prywatny staw. Stawik. Może jeziorko. W końcu to wszystko polodowcowe stare wody. Z tego co kojarzę, czternaście metrów głębokości. <clears throat> I czyściutka woda. Really, really. Popatrzymy z góry, z lotu ptaka jakby na te zielska cudowne. Woda się rusza trochę. Hmm. Co ją tu rozbujało?
O, pięknie. Stawy, stawy. Stawy śródleśne. Albo leśne stawy w sumie. Czemu mają być śródleśne? Bagno zwyczajne. I bagno. Sarniak olbrzymi. Zobaczymy stopę czterdzieści pięć. No to taki chyba większy niż czterdzieści pięć. Zobaczcie. Zobaczcie, jak się chodzi wśród bagna zwyczajnego. Takie labirynciki. Mm, pach. I zakręcik. I w drugą stronę. Super. P K P. I znowu. I między wrzosem a bagnem zwyczajnym. I ścieżynka. I ścieżynka. I zobaczymy, co pod ko- korzeniem. Pach. I lecimy. Tu mamy jakiegoś grzyba. Nie wiem, co to jeszcze. Podgrzyba. Grzyb, podgrzyb. Piękna ścieżyna. Podmokły las. Sosny. No, nie lubią nadmiaru wody, dlatego pięknie rosną na kaszubki, kaszubskich piaskach. Natomiast w podmokłym terenie usychają. Wbrew logice jakby, ale takie są fakty. Za dużo wody znaczy, że uschną. Dziwne, nie? Tak tobie ścieżką idziemy. Krowie munie, wszędobylskie, wielkie. Las wita nas. Jak grzybki, to można i takie stadne znaleźć. Proszę, w sumie nie wiem, jakie to są, ale bardzo społeczne. Jest jedna gąska. Gąska zielona o seledynowym, o seledynowych blaszkach spod spodu. A tu są trzy gąski zielone, proszę. Pyk, pyk, pyk. Smażone, bardzo smaczne. A nawet czwarta, piąta, szósta. Proszę. Tutaj co mamy za prawdziwego, pięknego.
Proszę, piękniusi. U, jaki czarowny. Zobaczmy. O, trochę robaczy jednak, ale no, piękny prawdziwek, cudowny. O, trzeba przyznać, że dzisiaj to czyste październikowe, prawdziwkowe szaleństwo. Żeby na koniec października, prawie listopad, dzisiaj trzydziesty, uzbierać tyle, tyle prawdziwków, no to rzecz niespotykana. Hmm. Tyle w temacie. Za chwilę pokażę w wiadrze, co tam się uzbierało. Trochę podgrzybków, prawdziweczki, które widzieliście. I tyle. Gdzieś spacer z półtora godziny. Góra dwie. Nie pamiętam dokładnie, o której wyszedłem. Teraz jest przed jedenastą. O! Mała przebieżka. Super dla zdrowia. Proszę. Liście spadają z drzew. Jeszcze są, ale coraz mniej. Do zobaczenia. Nie wiem, czy to ostatnia przygoda grzybowa z tego roku będzie. To się to zobaczycie, co będzie. Zapraszam do subskrybowania Kaszuba, lajkowania. No i komentujcie, co wam się podoba, co nie, albo po prostu, co tam chcecie powiedzieć. Na razie. Do zobaczyska. Pa, pa. Oto dzisiejsze zbiory. Podgrzybki i prawdziwki do suszenia. Będzie akurat do, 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 do bigosu na święta i do barszczu. Zupełnie wystarczy. Dzisiaj trafią do suszenia, gąski do smażenia i jedzenia.